W tym odcinku wykonamy najgłupsze wyzwania, które wymyślili widzowie na moim serwerze n1mc.pl. Zaczynając od wywalenia się 50 razy w 10 minut. Lecimy na spawna i możemy włożyć do shulkera sobie tutaj itemki, dobra. Nic mi się tu nie zmarnowało. Szczęście tu mam jakieś shulkery z tego, co widzę. Dobra, tu są jakieś itemki w ogóle z innych odcinków, ale ich nie będę teraz używał, bo teraz musimy umrzeć 50 razy w 10 minut. What? Dobra, no to co, będziemy biegać po prostu. Mamy 34 śmierci, dobra. Czekajcie, musimy stoper wtedy włączyć jeszcze, szybko. Dobra, przygotowuję sobie. 84 DD muszę mieć, dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, jeden jest. Dobra, to nie może być, to może być w tym ciężkiego. Szybko, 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 szybko. Kurwa, muszę się ja się pod miecz muszę rzucać. Chodź tu, pa, strefę ci wal. <laughs> Czemu chłop uciekał, ty? Dobra, drugiego mamy. Eleczkę mam pokręcę, eleczka, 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 eleczka. No, ktoś się zabi? Weźcie szybciej, no! Kurwa, mam pół minuty. No weźcie, no! Widzowie, no proszę was. Jest, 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 jest. Ja pierdziu. Nie ma szans, że to zrobię. O, jest, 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 chodź, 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 chodź. Pięknie, pięknie. Ej, dobrze idzie, dobrze idzie. Słabo idzie, ale mówmy, że idzie dobrze. O! Jest tak? Zaliczyło mi? Nie, on mnie zabił już i mnie zaliczyło. Nie, zaliczyło mi, dobra. No, no nie, bądź... <laughs> No uderz mnie, no! Chłop ma problemy. Dobra, 40. Nie, nie, no nie, nie. <laughs> To jest jakiś pech. Ej, ja mam minutę 20. Ja mam minutę 20. To nie ma szans, że to wyjdzie, ty. PvP, PvP. Faster, Nie no, to jest jakiś żart. Dobra, CH zmieniam. Szybko CH. No, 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 no. Chodź, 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 szybko, szybko, szybko. Nie no, proszę was. No nie, no nie wierzę, no. <laughs> Co jest tą beczką? Halo? <laughs> Nie mogę. Nie no tak, ej, dobra, mówię proste wyzwanie, wezmę CS. Ale ja widzę, że to jest wielki problem. Dobra, patrz, chodź, ziomek. No bij, bij, tak, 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 bij, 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 no uderz, nie, koksa, no bij, bij. Nie, nie, to musisz <laughs> uderzyć mnie, no bij. No nie, no. Nie, ej, no, dobra, nie. No proszę, zabij mnie. <laughs> Zabij mnie, no. No trolujesz. Tak, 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 no uderz mnie, uderz mnie. No uderz mnie, proszę. Nie no, nie, nie wierzę, nie wierzę, no uderz. Chodź, chodź, tak, tak, jest, dzięki. Ferizu, nie pozdrawiam, nie, no to było strollowanie, ty. Jak mi czas zabrał. Może jego multikonto to ten komentarz, a? Ja wam mówię, on to specjalnie sabotażysta normalnie. Chodź, chodź, czubyku, tak. Jezus, idzie tragicznie, nie, no jak ja z tym nie poradzę z wyzwaniem, to ja nie wiem, ja kończę, nie, to tak nie może być. To wstyd jak ciul. Tak nie może być! No, chodź, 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 chodź. Pięknie, pięknie, ale idzie tragicznie. <laughs> Ej, dopiero mam 9 deadów? Nie, wy co żarty robicie, dobra. No chodź, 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 no nie! No chodź tu! O, dobrze, dobrze, dobrze. Tak, uderz mnie, uderz mnie, uderz mnie, chodź, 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 no chodź, no bij! Tak, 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 jest! To chce mnie zabić, slash PvP. Chodźcie, chodźcie, proszę, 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 pomóżcie. Idzie tragicznie, idzie tragicznie. Tak, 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 bij, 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 bij. No bijcie mnie, no proszę was. Tak, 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 bij. Tak, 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 tak. No, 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 tak, tak. Ej, dobra, odkupimy się. 4 minuty, o Jezu, 4 minuty są. Lecimy, lecimy, lecimy. Bijcie, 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 tak, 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 tak. Zadanie okazało się cięższe niż myślałem, bo dziwo mało kto chciał mnie bić. Że będzie problem z tym, żeby mnie bić, to naprawdę nie wiedziałem o tym. O! Ej, dobra, szczaili barierę. Ogarnęli, ogarnęli, co się dzieje, ty. Tak, bij, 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 no. Tak, tak, bij. Wejdę pod miecz. Tak, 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 tak. No uderz, uderz, uderz. No bij.
No kurde, no czemu? Ej, co jest z nim nie tak? Ja im się porzucam idealnie pod miecz, a oni mają problem, żeby mnie zabić. Bij! Nie, no bij, no bij tam je bij, tak, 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 tak. No jeden hit, no. Została mi już tylko minuta, a ja mam się wywalić jeszcze 7 razy. Ej, minuta, minuta. Pięknie. Musi wyjść, musi wyjść. Jest! Ej, dobrze idzie, dobrze idzie, dobrze idzie. Ej, niecała minuta, niecała minuta. No weźcie, chodźcie. Ej, dobra, wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie. Chodźcie, chodźcie, proszę. No nie, teraz nikogo nie ma. Nie, 30 sekund. Nie ma szans. No, proszę, proszę, chodź, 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 chodź. Szybko, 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 biegnę, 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 biegnę. No uderz! Jest! 16 sekund, 16 sekund, dwa dedy, dwa dedy. No uderz! Nie! 6 sekund, 6 sekund, 6 sekund, musi, musi. Jest! <laughs> Let's go! Ale wymierzone, ale stres. Taka milisekunda zabrakła i bym nie zdążył. Ja pierdziu. Aż mnie gardło boli, ty. Dobra, mamy jedno wyzwanie zakończone. Let's go. A kolejnym wyzwaniem jest zabicie kogoś w zbroi, ale nie mogę używać do tego miecza. Czymkolwiek, tylko nie mieczem. No dobra. Mówisz, masz. Czasu na to nie mam, więc dam radę. O kurna! Halo, dzień dobry. No teraz nikogo bez seta nie będzie? Ej, nie, troluję. O, dobra, jest, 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 jest! Świetlica, świetlica, chodź tu. Strefę, strefę. Nie! Jest! Mamy go! Uhuhu, boy! Dobra, udało się. Pa, jeszcze jednego wam pokażę. Pa, pokażę wam, że umiem. Potrafię to zrobić, potrafię to zrobić, pa. Jednak nie potrafię. <clears throat> Żartowałem z tym, że potrafię, okej? To był jakiś fakt. <laughs> Lecimy do kolejnego w takim razie. Czyli do pokonania 50 osób w 25 minut. Miecz, w łapę i let's go. Tylko kita bym sobie odebrał chyba. Czekajcie. Mamy 25 minut, dobra. 10 tego. W sensie co? Kit? Kit miałem odebrać. <laughs> Co ja mówię? 10 tego, what? Dobra, nie wiem, czy to mi się przyda, tak szczerze. Mamy 34 kile, czyli musimy mieć 84 kile. Dobra, to 25 minut na to mamy. Dobra, to jest bardziej realne do zrobienia. Musimy na minutę robić 2 kile. O shit, to nie ma szans, nie ma szans, no! No, co jest? <laughs> Ej, bo to dedanie było jakoś takie łatwiejsze, wam powiem. To tak sobie wyskakiwałem, je bili i tyle. Dobra, o, ziomek, nie no, zabił mi go. Nie, dedasz teraz to, bekniesz za to. O, bo ja będę. O, jakiś Steve'ek pobiegł. Nie! Nie! Trolujecie, trolujecie z tym. O, jest, jest, jest! Jest! Jeden, dwa, mamy dwa, mamy dwa. Let's go, let's go, let's go. No chodź tu, czas marnujemy. Tak, jeszcze jeden hit. Tak, a teraz tego. O. <laughs> Ale mu lufę wysadziłem, no. Mega hosot. <laughs> Nie mogę, ty. Ale mi lufisko zasadził. O, jest, walę go. Skoczył tam, skoczył tam. On się poświęcił. O, dobra, no, po co chciałem uciekać w ogóle? Po co chciałem uciekać? Tylko mieczy chciałem. Mamy 4 kile. Mamy prawie powyżej 2 minut. No i nie idzie to dobrze. Dobra? Dobra? Dobrze? Jeszcze jeden. Ty, ale teraz odbiliśmy. Uuu. Mamy zrobione 8 kili? Yo! Bratku! Dobrze, jest strefa bezelek. Bez strefy bezelek nie ma szans, że to zrobić. Go chyba nie biłem. Sperka nie biłem. Chodź tu, mój iminiku. O! Nie! A co to było? Gdzie ja uderzyłem? Ja nie wiem, z ostrym cieniem mgły walczyłem. O, jest, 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 jest! Pięknie, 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 pięknie. Tutaj jakiś ziomek? Jest! Tak! Tak, zabiłem go! Uuu, bye! Tak! Pięknie! Pięknie! Tak, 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 2 kile, 2 kile, ty. O, co, on ma jakąś silniejszą klatę. On więcej na klatę przyjmuje. Ciekawe, ile wyciska na klatę chciałem powiedzieć. Tia. <clears throat> Nie skomentuję tego. Chodź tu. Nie masz litry. Nie masz litry.
Zmarnowałeś mój cenny czas. Czy ty się dobrze czujesz? Tu komóreczka, chodź tu. Daj zadzwonić, daj zadzwonić, chodź. On trafi się może. Dobrze? Kaleka, kaleka. A, jednak ja kaleka. No, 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 co ja robię? Gdzie ja biję? Gdzie ja to uderzę? Gdzie ja uderzam? W którą stronę? Chłop mi na bramkę podał, a ja samobuja walę, ty. No, kryt wsiadł. Aj, nie siadł jednak, jednak nie siadł. Mucha nie siada. I kryt też nie siada. No, o, to ja zrobiłem, ale kalectwo tam <laughs> poszło. O, ty masz piękny nick, no i mi go zabijesz. Tak, świetnie, świetnie. Zacznę głośno zaraz płakać. Załamałem się psychicznie w tym momencie. Tak, tak. 2 kile? Proszę, prośba, prośba. O, tym razem prośba została na połowę no, wysłuchana. <laughs> Ja się wysłowić nie mogę, co jest? <laughs> Tak? Oj, idealnie się rozpiłem. Nie, muszę. Prośba, no, dajcie mi go. Taki kill. <laughs> Moje dary nie są wysłuchiwane. Zaraz skargę składam. Ale mu sznytę walnę. Dobrze! <laughs> Bratku. Aha, mi jeszcze killa nie zaliczy. To nieźle, bratku. Nie no, trafić go nie mogę. Ale siada! Nie no, chłop. Przecież on takie tam lufy wyrywał, tu lep, tu lep, tu łokieto. I on przeżył. Jakim cudem? Ja się pytam. Nie, nie, nie trolujesz mi tego. Nie. Tak, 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 tak. Zostało mi już tylko 20 sekund, a ja mam do zrobienia 11 killi. 20 sekund, 20 sekund. Nie, no nie da rady, nie da rady, nie da rady. Nie, nie, no jeszcze kto kują się, nie. No jeszcze mi kobłęba, no tak, zamknij mnie jeszcze w tym. Ty, nie, ty się... No nie róbcie mi... Logam, logam zaraz. No, no i git. No i minął czas. 11 killi. Zabrakło mi 11 killi. <clears throat> Ale nie, nie, ja się nie poddam. Będzie trzeba to powtórzyć. Możemy to powtórzyć w kolejnym odcinku? Możecie dać mi inny czas, inną ilość. Także napiszcie w komentarzach i zostawcie suba, żeby zobaczyć, czy mi się wtedy uda. Bo zrobimy z tego trzecią część. Ja muszę pokazać, że mi się uda. Muszę to zrobić. Muszę. Dobra, przejdźmy do kolejnego wyzwania w takim razie. Mam usunąć Minecrafta i tyle? Jaki to ma sens? <laughs> Ja czasem was nie rozumiem. O co wam chodzi w tych komentarzach, no? Wyzwanie na drugi film. Usuń Minecraft i tyle. What? O co ci widzu chodzi? Ty naprawdę chcesz, żebym usunął Minecrafta? I jakie to jest wyzwanie? I nie, w tym przypadku nie, nie powiesz mi, że nie mam psychy. Nie, nie mam psychy, nie zrobię tego. Lecimy do kolejnego wyzwania. Nie, to jest głupie, to jest głupie. Co to jest za wyzwanie? Także przejdźmy do kolejnego wyzwania, czyli wyżebrania itemów na linii PvP. Please, dajcie <laughs> itemy. Jestem na linii, jestem na linii. Tak, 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 rzucajcie, rzucajcie, tak pięknie. A kotwiczkę jest... Co? No pewnie. <laughs> Nie. Dajcie coś, proszę was, proszę was. Widzowie, kochani, posłuchajcie mnie no. CH2, jak ktoś chce coś dać. Tak, rzuć, rzuć. Czemu se nie dasz itemów? Biorę GM1. Ha, nie działa no. Byku, no co jest? Jest jak jest.
Halo, tu! Widzicie? Widzicie? Tu, tu, tu! O! I tu! Tu rzucamy pięknie, po kolei. No dajcie coś, kurna. No wymiana ktoś, wymiana, proszę was. Proszę, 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 dajcie, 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 dajcie. Muszę być na linii. Kolega mi pisze, żeby na spawna poszedł. Ja muszę być na linii, no. No jak byk jest napisane, musisz wyżebrać temy na linii PvP. No nie mogę się stąd ruszać. A może on ty specjalnie ukartował, ty, że tego się nie da zrobić. No gdzie ja mam to... Nie, no nie ma szans. A po chwili jeden z graczy dał mi w wymianie kotwiczkę. Nie, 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 nie. No wiedziałem, no. Nadzieję zrobił. Nie pozdrawiam, nie pozdrawiam takiego gracza. Nie, nie, on tylko chciał się po prostu pochwalić. Ale ładna kotwiczka, no ładna kotwiczka. No tutaj nie ma szans, nie zrobię tego. Ale po czasie udało się. Wymiana, jestem Polakiem. Bratek, ratujesz! 4 perłowe, dziękuję. W tym momencie to nie jest za dużo, jednak to jest milion, dobra, jednak to dużo. <laughs> Jestem Polakiem, dziękuję. Serduszko, wielkie serducho dla jestem Polakiem, dziękuję byku, dziękuję, pozdro, pozdro, thank you very much. Powiedzcie mi, zaliczycie mi co nie? Pewnie to. Musicie mi zaliczyć, to jest na linii PvP, no proszę was, no nie, inaczej nie dam rady, no. Musicie mi zaliczyć to. <laughs> Musicie, proszę was, błagam. Kolejne wyzwanie, dawaj wyleć za mapę milion kratek. Jak ja mam ci to kurna zrobić? Jakub kiedyś, pamiętam, był za mapę wyleciał, ale tego już nie da zrobić. Czekajcie, spróbujemy to zrobić. Spróbujemy. Poświęcę się. Będziemy testerzy mitów. Przydatne. My potrzebujemy ultrafioletowa. Give me. Teraz. Przydatne. Dobra, pyk. Tyle mi starczy. Tylko żebym się nie wywalił z tym. Proszę, Hozocik. Dobra, cyk. I to się robiło jakoś tutaj. Tylko nie ma szans, że to zrobię. Ja bo ja kotwiczki chyba nie mam, a tam kotwiczka była potrzebna. Tu gdzieś się dało wylecieć. Nie ma szans, że to zrobię. No nie, nie da się ty. Nie, bo to kotwiczka jest potrzebna. Nie ma szans. Nie no, ale no tego nie dało się zrobić, no. Tego nie no. Nie mam zrobione wyzwanie, no. Ale tylko jedno, dobra? Tylko jedno, okej? Aktualnie wszystkie są zrobione. Starałem się, chciałem tam <laughs> wylecieć. Ja się naprawdę chciałem tam wylecieć. A następne wyzwanie polega na zdobyciu miliona i wykupieniu wszystkich shulker boxów z rynku. Mamy milion. Zdobyłem go w sposób nie taki pewnie, jaki miałem zdobyć, ale nie określiłeś, jak mam zdobyć. Tu grałem na mózg, kolega mi <laughs> bardzo pomógł. Więc wejdźmy na rynek. I czy są jakieś shulker boxy? Za 2 miliony? A, no za milion. Nie, no to nie może być, to nie może być. Ale ktoś ma teraz dzień, robię mu ty. 50 koła, dobra. I zaraz otwieramy wszystkie. Jeszcze pół bańki mamy. Dobra, i ostatni. Nie mam tyle hajsu. Nie no, za 800 nie kupię tego, nie ma szans. Poszły wszystkie, dobra. Weźmy sobie na pasek wszystkie. Teraz opening. Nic, nic, nic. Ho, drewno, let's go, mamy zapas drewna. Damn. O, nic. O, monetki. Nic, nic, nic. O, ej, bratek. No dobra, też, no dobra. O, ej, ale główka jest fajna, ty. Może nie warta tyle pewnie co dałem, ale... O! Tia. Ja coś czuję, że osoba, która to pisała, która... Gdzie to jest? Gdzie ty jesteś? User GV7MV2JU7B. Ty jesteś sabotażystą jak nic. Tutaj akcja SUS. Teraz specjalnie wystawił te wszystkie shulker boxy, żeby one zeszły. Mhm, ja to mam, ja to wiem o tym. On specjalnie czekał na ten moment. Podsumowując, wielki syf, <laughs> ale mamy shulker boxy. Wyzwanie: dodaj kebaba jako itemek eventowy, który po zjedzeniu automatycznie regeneruje wszystkie serca i dodaje 10 zł oraz speeda, ochrona, odporność na ogień. No, ciekawy, ciekawy pomysł. <laughs> Przemyślimy to, przemyślimy, ciekawy Nie no chłopie, co ty żeś wymyślił? Kebaba? Czy ty jesteś zdrowy? Ja nie wiem, co ty żeś wymyślił, ty? Chłop chciał kebaba dodać jako itemek, ty. Nie no, napiszcie w komentarzach, czy to giga mocny pomysł. Ja mówię, że to jest mega mocne. Kebab? Czy z takim kebabem w dłoni chodzić? No, ja fan jestem tego pomysłu. Kolejny itemek eventowy, jaki dojdzie na serwer, to będzie właśnie kebab. Tu taki leak poszedł. <laughs> Oczywiście żartuję. Kolejne wyzwanko polega na pokonaniu 10 osób mieczem 17. A oprócz tego muszę podarować losowej osobie rangę. Czyli musimy mieć miecz 17, zabić 10 osób nim, 10 osób w secie. Z tym może być ciężej. I dać komuś rangę. To też się ogarnie. Jakieś losowej osobie damy. Także warto grać na moim serwerze n1mc.pl, bo widzicie takie evenciki jak darmowa ranga. Aha, widzicie. Polecam, wybijajcie, bo może was ominąć coś. A po co tak omijać takie rzeczy? Szukałem mieczyka 17. Miecza 17 na rynku nie było, więc postanowiłem przerobić mój obecny poziomu 13. Czy dzięki temu będziemy w stanie kogoś pokonać? No nie wiem, <laughs> sprawdzimy. Dobra, mamy miecz 17 i w secie muszą być te osoby. Tak, mamy. Jedzonka nie mam, nie, jedzonka nie mam, nie, dobrze, niedobrze. Hoppa, o, pięknie. No, tu taki ziomek. Regenkę sobie weźmy. No, on powiedzmy, że on jest w secie. O, ja mnie zabije, ty. <laughs> Dobrze, dobrze. Tak. <laughs> Pierdzielisz. Nie mogę, 2 kile. Tak. Nie, nie, Steve'ek jaki zabił. Nie mogę. O, to nie liczy się. Czwarty będzie, musi być. Piąty będzie. Piąty, jest, jest. Nie. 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 Zabili mi go. Ej, on jest w secie, dobra. Ja go liczę jako set. Czego zabiję? Dobra, szósty. Ej, musicie, mimo że to jest ten sam ziomek, on miał seta. Nice, siódmy. Nie, byłby ósmy. Czy wy to rozumiecie? Byłby ósmy. On mi strollował giereczkę. Zostaw to. O! Miał seta, ma seta? Nie. <laughs> Ale co, że miał seta, ja go nie zabiłem nawet. O! Jest! Yo! Jeszcze mieczek prawie straciłem. Ósmy to był, ósmy. Ósmy, ósmy, ósmy. Czy jeszcze 2 kile, powiedzmy. Zrobimy 3, jakbym gdzieś się rypnął. Bo z moją matką wiecie. Z moim tym pamięcią jest tragicznie. A to już wiecie, to nie? O! <laughs> No co jest? Gra mnie troluje. Tu są dwa, ziomek ma seta. <laughs> No miał, ale go nie zabiłem. No właśnie, w tym problem. Halo, kumple, ja tu jestem. Uhu. Całkiem możliwe, że mnie nie słyszą. Jest na to duża szansa. Chodź tu! Jest! Dziewiąty, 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 dziewiąty. Nie! Dziesiąty! Let's go! No, zrobimy jeszcze jednego, zrobimy jeszcze jednego. W razie W jakbym któregoś mi nie, byście mi nie zaliczyli. Ja wolę być ubezpieczony jednak. Chodź tu. Wiórki ciebie zostaną, chodź. Jest!
Patrz tego, pa, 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 stroluję go. Puu. I patu jeszcze ziomka. 12? O, żartowałem. Dobra, czyli kile mamy. Teraz szybko na Hozota się logujemy. Dobra, jak widzicie, jesteśmy na Hozocie. Dobra, także wylosujmy i lecimy. Lecimy jeszcze niżej. Dobra, zrobimy taki kilka razy kółek. Dobra, jeszcze chwilkę, żeby każdy miał taką samą szansę. Dobra, i Aleksander. Aleksander jest sobie na strefie. O, gratki za wygranie elitki. Także tutaj z kolegą żegnam się. Także co, wbijajcie na mój serwer n1mc.pl, zostawcie suba i piszcie w komentarzach kolejne wyzwania na następny odcinek. Trzymajcie się, elu!